Witam serdecznie. Chciałem Wam się zaprezentować moje nowe krzesiwo kowalskie, które dla mnie zrobił zwierzak. Mi je przysłał. Dziękuję ślicznie. Ono wygląda w ten sposób. Jest to metal wysokowęglowy, zrobiony z pilnika, bardzo mocno zahartowany. Tutaj widzicie pełny zestaw do rozpalania ognia krzesiwem kowalskim. Krzesiwo jest bardzo fajnie zrobione, chroni palce przed uderzeniami o kamień. Mi ono osobiście bardzo pasuje. To jest krzemień, który znalazłem na polu. Każdy może sobie znaleźć. Są różnego koloru. Struktura z zewnątrz jest jak szkło i są oczywiście różnego koloru. Niektóre są czerwone, niektóre są czarne, niektóre są czarno-czerwone, albo są po prostu czarne. Po rozłupaniu trzeba uważać na krawędzie, bo niestety ale są bardzo ostre. To jest moje stare prześcieradło, zwęglone, bawełniane, które służy do wyłapywania iskier, skrzesania iskier. To jest rozplątany sznurek jutowy, który będzie nam służył do rozniecenia ognia poprzez iskry z naszej zwęglonej bawełny. To jest sznurek przed rozplątaniem, sznurek po rozplątaniu. To jest kora brzozy, która nam umożliwi przeniesienie ognia z naszego sznurka jutowego na miejsce, gdzie będzie już ognisko. Oczywiście ogniska nie będzie. Po prostu pokażę Wam, jak długo ono się pali. Oczywiście można użyć innej rozpałki. W tej chwili Wam zademonstruję działanie owego krzesiwa. W ten sposób ono iskrzy. Może przez chwileczkę Wam zademonstruję w sposób spowolniony. Tak to mniej więcej wyglądało. A teraz pokażę Wam, jak zwęglona bawełna wyłapuje iskry. Osobiście składam na pół, przykładam u góry. W ten sposób wyłapuje iskry i tak się po prostu żarzy. Po rozdmuchaniu daje mnóstwo ciepła.
Teraz Wam zademonstruję rozpalenie po prostu ognia. Składam na pół. Mamy iskrę. Biorę rozpałkę i rozdmuchujemy. Mamy ogień. Podpalamy naszą korę. Ups. I jakbyśmy właśnie w tej chwili rozpalali ognisko, to możemy dzięki tej korze przenieść ogień na dane miejsce. Kora jest bardzo dobrą rozpałką. Nawet mokra elegancko się pali. I długo. W ten sposób właśnie wygląda średniowieczny zestaw do rozpalania ognia. Kora, jak widzicie, nadal się pali. Wszystkim polecam i zachęcam do zabawy w ten sposób. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć.